Oj, piękny wieczór. Taki chłodny. Można zająć się pracą, trzeba troszeczkę powymiatać tutaj to stąd, bo to te poprzeczniaki są niepotrzebne. Zbędne tutaj rozsypać to wszystko, bo tylko będzie niepotrzebne zawracanie. O właśnie, tutaj akurat tutaj, no te górki to nie ma potrzeby. Tam już nie będę w sumie tamtego ruszał, tylko tutaj delikatnie, o, sobie machnę. Żeby, o, wszystko było tutaj, o, miodzie. Wszystko, o, tutaj, tutaj jeszcze trochę, o. Bo to jest niepotrzebny tutaj pokos. No i chudszy, a po co to? Trzeba tutaj to wszystko wygrabić, wyrzucać właśnie do góry. I będzie można się zająć tym prasowaniem, bo to najwyższy już czas. Jeszcze w sumie można by było to już nawet i pozbierać niektóre. No dobra. Myślę, że to chyba będzie na tyle. Można przejść się teraz na pierwsze po ciąg. Ojej, jej, dobra, cała tutaj Sigma, spokojnie, krasule. Jeju, jej, jakie to głodne. No dobra, trzeba będzie wyciągnąć tą Sigmę. Kurczę, tu już tyle czasu nie było. Pewnie jakaś mysza czy coś, sznurki trzeba tutaj włożone są nowe teraz, no ale trzeba by było wyciągnąć. Weźmiemy Ursusa większego. Zajmiemy się tą sprawą. O. Właśnie, teraz tak do przodu. O, o. O, dobra. Super. Ej, kurczę, tędy się nie zmieszczę, muszę z drugiej strony. O właśnie. O. Te kable. Przekaźnik mocy. I delikatnie spróbuję wyciągnąć Sipmę na, na dwór. Oby była cała sprawna, bo dzisiaj przydałoby się chociaż to jedno pole sprasować, bo niestety reszta jeszcze się nie nadaje za bardzo. No w późniejszym terminie byś, no to się w późniejszym terminie będzie musiał ściąć. O!
O, okej, dobra. Zajmijmy się pełnym serwisem prasy. No, tutaj jeszcze w miarę paski ok są. Tutaj tryby wymienione już zostały. Tutaj jeden się troszeczkę wy, wy, wyzębił i trzeba było tutaj go dać nowego, trzeba szczęście zapasowy był. Ech, tutaj coś... No, tutaj wszystko, wielkość jest uregulowana. Sznurki już nowe wprowadzone. To już mogę tutaj zamknąć. Przydałoby się, kurczę, zobaczyć, jak to będzie wszystko pracowało w międzyczasie. A właśnie, przejdę tutaj, bo to jak tutaj, a tutaj trzeba będzie przesmarować jeszcze. E, I myślę, że będę mógł mm, uaktywnić tutaj prasę i zobaczymy, jak to będzie chodziło. Oj. Dobra, prasa rozłożona. Teraz tylko klapa poszła, poszła. Tutaj, a tutaj działa, jest dobrze, działa wszystko pięknie. Super. Teraz włączmy i zobaczymy, jak tam to wygląda. Dobra, trigger. Wałek, wszystko chodzi. Tutaj też wszystko pięknie, elegancko chodzi. Tutaj to już przesmarowane zostało, to mogę założyć osłonę. Super, wypych pięknie działa, pracuje. No, podbieracz tak samo reaguje. Super, super. Prasa jest sprawna. Będzie można ruszyć już w... E, dobra, zamkniemy. Pracę już... Że, no, dalsze prace żniwne, czyli prasowanie. Dobrze, wyłączę sobie już. No to mi nie będzie już potrzebne włączona. Też niebezpiecznie troszeczkę. Trzeba poskładać i ruszamy na pole. Nie ma co zwlekać. Dobrze, wszystko tutaj opuszczone. Opuszczone zostało. Tutaj porozkładane, zabezpieczone, zabezpieczone pięknie, elegancko. Nic tylko tutaj już tutaj rozłożone, rozłożone pięknie. Nic tylko ruszać. I zacznijmy prasowanie.
O. No i świetnie. Ruszamy pełną mocą. Mam nadzieję, że tutaj się nic nie zepsuje. Pierwsze tutaj kostki już doszły. Chociaż dużo pewnie ich raczej nie będzie, ze względu na to, że jakaś tutaj ta słoma wybitna nie jest, no ale jakieś jej to tutaj, jak to się mówi, e, ta grubość tego tutaj tej słomy nie jest jakaś olbrzymia, więc pewnie będzie strasznie, będzie mało tych kostek, nawet nie wiem, czy teraz jakakolwiek wyjdzie. No ale chociaż żeby troszeczkę tego było. I tak w tym roku wszystko, no słomę muszę zrobić, kurczę, piórko, no. Roboty tyle, że nie wiadomo za co się brać. O, chyba... A nie, zdawało się. Dobra, zło- złożymy. O. No tutaj jeden poprzeczniaczek jest to akurat. O, jest jedna i kostka, świetnie. Świetna informacja. No, teraz wsteczny, bo tam chyba... No, wsteczny. Skrzynię, żebym nie zakleszczył. No oczywiście, że coś tutaj pominąłem. No. Czwórka. Złapała. Teraz trochę zredukujemy, żeby na spokojnie. O! Właśnie takie kółko przy kółku. Akurat delikatnie, na spokojnie. Już druga pięknie. Dobra, to myślę, że coś tutaj... Coś tutaj może z tych kostek jeszcze będzie. O, wychodzą, wychodzą już tam. Widzę, że wychodzi. Super, super. Dobrze, że też jest chłodno, to chociaż taki ten wieczorek, kurczę, do zniesienia jest, bo na kombajnie to praktycznie jest jedna wielka porażka. Nie idzie w ogóle wysiedzieć. Nic, zero. No to jazda. A tutaj kosą by trzeba było to wyciąć, bo to zostało. Kurczę, zapomniałem o tym. No, no ale to się już zrobi na, na, na spokojnie wszystko, bo nie ma co się rwać.
Dobra, troszeczkę przyspieszę. Oj, zostały trzy, dwa jeszcze w sumie. Ale troszeczkę tych kostek jest. Fajnie, to będzie można je zebrać. Zaraz od razu w sumie, bo co będziemy czekać? Chyba to żaden by był problem, przecież ich jakoś dużo nie ma. Tylko jeszcze to sprasować i już będzie z głową. No jedno chociaż pole już będzie z głową, ale jeszcze trzeba będzie, kurczę, ściąć dziadka. Trzeba będzie wybudzać, niech działa przy kombajnie. Może na jutro by się udało coś skosić już. Powoli też tę kampanię żniwną wy-, wymordować. No złamię się? Złamałem się, świetnie. Oj. O. Jest w porządku. No i zostanie jeszcze to jedno. Trochę tak kiepsko mogłem od tamtej sobie w sumie strony zacząć. To bym był już do wyjazdu, no ale cóż, trudno. I tak czasem musi wyjść. Oj, na razie praca się nie psuje, sznurków tam starcza na spokojnie, w końcu wymienione to bezproblemowo. Dobra, teraz wsteczny. Dobra. Stój. No, wbijaj. O. Nie chciał wbić bieg. Kurczę, ta starsza kronikarka to coś przysiada delikatnie. Chyba już tego kurzu, kurzu ma dosyć. No cóż, jeszcze może mam nadzieję, że przytrzyma trochę.
Oj, tu trochę tych kostek przeszkadzają. O, już mi się ciągnie. Dobra, cyk. O, no i ruszamy. I do przodu. I już koniec prasowania z głowy. Teraz tylko wyczyścić prasę z reszty tego, co tam zostało i wracamy na gospodarstwo. No dobrze, przedstawione wszystko, teraz tylko ciapek. O, i ruszamy po te kostki. Już będzie spokój, cyk. No, czwórka. Już tylko pojechać po te kostki, zabrać i już będzie z głowy. Jedno pole. Już dużo nie ma. Dobra, no dawaj. Wolne, wolne. I do przodu. I ogień. Ach, idzie ten ta trzydziestka świetnie. Oj, oj, oj. Troszeczkę. No właśnie, te, te tory nieszczęsne. No. Wjeżdżamy. I teraz, aby to załadować. Myślę, że tak gdzieś na środku sobie właśnie stanę. Nie będę go gasił, niech sobie parkocze. O, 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 dobra. Opa. Teraz tak. Oj. Super. Op.
Po, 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 po. O. O kurwa, nie trafiłem. Op. Teraz trafiłem. Elegancko. Tutaj nie... Opa, nie. Dobra, tędy sobie wolę zejść. Już nie będę ryzykował, że coś się stanie. O. I cyk. O. O Jezus. Żebym tylko... O. Nie stało. O. Super. Opa. A tamte trzeba jeszcze stamtąd zabrać. Trochę się nanoszę. Ale no trudno. Trzeba jakoś sobie radzić. O właśnie, dobra. Teraz ten. Cyk. O. Następne dwie kosteczki, dużo ich nie ma, to raz, dwa to się już załaduje, już troszeczkę się załadowało. I aby tylko do przodu. I następne sztuki załadować, już będzie lżej. Kurna, chyba przerzuciłem. No, trochę przerzuciłem. Kurczę, no. O, dobra. Teraz aby tylko to to jeszcze załadować. Będzie w porządku. Dobra. No i podjazd. No to teraz tylko wrzucić tam. O, właśnie tak trzeba będzie, bo mogłem bliżej podjechać, ale to na spokojnie na razie. Oj, ciężko je wrzucać. Oj. Dobra, trzeba zejść teraz tam. I to będzie poukładać, bo pewnie tam za dużo.
Ojej, tutaj mało miejsca jest. O. Tu i tak będzie szło. Tutaj wyrzucę. Nie ma co tego zbytnio aż tak układać. Na razie. O, bo zaraz i tak one polecą do ścielenia te kostki, bo krowy nic nie mają. Dobra, tam przesuniemy. I będziemy mogli wrzucać następne. Dobra. O. Tak będziemy na razie to. O matko. Się człowiek nachodzi. Masakra. O Jezu. Trochę to waży. W tych schodach to nie za wygodnie. O, dobra. To jeszcze. Jeszcze tylko trochę. Uuu, wyłaź! O, dobrze, to dobrze zbite. Bo chociaż nie pękną te. Ale w ręce się wbijają te sznurki. O, dobra. O, okej. O, a tam już krowy to już chyba usłyszały, że słomę przywiozłem. Tutaj na razie może to położę na razie tę kostkę im tu, żeby miały zaraz do rozpracowania dwie sztuki, o. A ja to będę... Dobra, dwie sztuki tutaj im rzucę. I teraz się... No, będę musiał włazić po tym... O! Dobra. Żeby tylko się nie spartolić. Oj, ja to chyba będę sobie powolutku jakoś nosił. Powoli będę tutaj sobie jakoś układał. No. Tutaj jeszcze te siano musi przeschnąć właśnie. Trzeba będzie to pozgrabiać w ogóle. No, do góry. Op. O. I następne. Oj, jest troszeczkę tych kostek. No, trzeba zrzucić niestety. No, jeszcze sześć. Ale to już myślę, że sam to chyba rozegram, zdejmę to szonikarkę, bo to jest do nagrywania, bo to jest bardzo niewygodne przy pracy, się zahaczam. Ojej, ej.